Yui jest bardzo ważną postacią w uniwersum Sword Art Online, ale skąd się wzięła i mniej więcej czym jest? W dzisiejszym odcinku omówimy jej wygląd, cechy charakteru oraz cechy wyróżniające Yui z zamku Aincrad, a tą z Alfheim Online. Ja jestem NewGhost, a dzięki zaproszeniu Niemojewy postaram się wraz z wami omówić dzisiaj co do każdego szczegółu tą postać. Zapraszam.
Tripping on back from the Lex, say something. Never tell her back that I never stay running. Sipping on facts, damn.
Zacznijmy od tego, czym jest sama Yui. Jest ona sztuczną inteligencją znalezioną przez Kirito i Asunę w lesie dwudziestego drugiego piętra dryfującego zamku Aincrad. Może nie każdy wie, lecz jej pełna nazwa to Yui M H C P zero zero jeden. Co do wyglądu, Yui w Sword Art Online przypomina dziesięcioletnią dziewczynkę. Ma długie czarne włosy i ciemne oczy. W chwili znalezienia miała na sobie prostą białą sukienkę, jednakże Asuna podarowała jej również komplet ubrań, składający się z różowego swetra, spódniczki i czarnych bucików. Natomiast w Alfheim Online, oprócz swojej typowej postaci, Yui posiada zdolność przemiany we wróżkę nawigacyjną. W tej formie dziewczynka jest o wiele mniejsza, ma długą różową sukienkę z odczepionymi rękawami, bransoletki na kostki i błękitny kwiat we włosach. Dodatkowo z jej pleców wyrastają delikatne białe skrzydła. No i mała ciekawostka, w obu tych postaciach dziewczynka zawsze chodzi boso. Osobowość Yui z początku było ciężko stwierdzić, ponieważ była to bezbronna mała dziewczynka bez wspomnień i zakłada się, że Kirito był jej ojcem, a Asuna matką. Para zdecydowała się zaadoptować dziewczynkę i grać jako jej rodzice ze względu na stan psychologiczny. Po krótkim czasie dziewczyna zaczyna być bardzo wesoła i pokazuje wielką sympatię dla swoich tak zwanych rodziców. Jak to się stało, że Yui wpadła akurat w ręce Kirito i Asuny? Specjalnie? Czy może raczej był to totalny zbieg okoliczności? Słysząc pogłoski o duchu, który pojawił się na lesie na dwudziestym drugim piętrze, Kirito i Asuna zdecydowali się to zbadać. W czasie przechadzki spotkali małą dziewczynkę, która upadła nagle, nieprzytomna. Natychmiast spostrzegli, że dziecko nie posiada wyświetlanego przy graczach niku i paska życia. Uznali więc, że dziewczynka może być N P C lub postacią, która jest częścią losowego zadania. Ponieważ nie posiadała kursora i wyglądała na zbyt młodą, by być graczem, ponieważ osobom poniżej trzynastego roku życia nie wolno było korzystać z NerveGeara. Zakochani zabrali ją do swojego domu na noc. Następnego dnia zauważyli, że choć była całkowicie zdrowa, to straciła wszystkie wspomnienia. Postanowili zabrać ją do miasta początku w nadziei, że coś sobie przypomni. Niestety dziewczynka nie rozpoznała miejsca, jednakże powiedziała pełnym zdaniem, że Julier, prosząca o pomoc, mówiła prawdę. Wraz z Kirito i Asuną poszła do lochów pod żelaznym pałacem, by pomóc Finkerowi. Tam też po dotknięciu kamienia znajdującego się w strefie bezpieczeństwa błyskawicznie odzyskała pamięć. Pokonała śmierć, wywołując panel mistrza gry i wybierając opcję usuwania obiektu, która objawiła się w postaci gigantycznego płonącego miecza. Wtedy Yui, wiedząc o swojej roli sztucznej inteligencji, miała zostać usunięta z systemu przez przeciwstawienie się rozkazom. Wyraziła swą wdzięczność wobec Kirito i Asuny za opiekę nad nią.
W chwili, gdy zniknęła, Kirito użył wciąż aktywnego konta mistrza gry i swoich umiejętności obsługi komputerów do odzyskania danych dziewczynki i przekonwertowania ich na przedmiot. Mnie osobiście historia Yui bardzo urzekła. Pokazała wiele razy, że nie jest jedynie małą dziewczynką, a bardzo przydatną osobą, której warto zaufać. Ciekawostka. Słowo Yui po japońsku oznacza delikatne ubrania. Z mojej strony to na tyle. Cieszę się, że mogłem wspomóc Niemojewę w tym specjalu. Trzymajcie się zdrowo i do usłyszenia.